Ten piesek ma cztery miesiące. Chciałabym pokazać, co go już nauczyłam. Zaczynamy.
Tak.
Bajka, łapa. Druga, druga łapa. Brawo, dobry piesek. Poproś. Poproś, brawo. Przybij pionę. Przybij pionę. Brawo, dobry piesek.
Brawo.
Leżeć, leżeć. Muszę bliżej trochę. Leżeć. Brawo. Le, leżeć. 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 Bajka, leżeć. Tak, brawo. Obrót. Obrót. Coś ta szynka chyba za dobra, że ty mnie nie słuchasz. Leżeć. Bajka, leżeć. Bajka, leżeć. Obrót, obrót, obrót.
Brawo.
Brawo! Nagroda.
Brawo.